Dzień dobry. Spóźnianie się jest to jeden z ważniejszych problemów w szkole. Kiedy zaczynam wykład, rozwijam swoją myśl, staram się przekazać coś i nie jednej osobie, tylko trzydziestu osobom, ktoś nagle wchodzi. Jest to koszmarne. Muszę wszystko zacząć od początku. I to nie wszystko. Taka osoba, najczęściej najpierw rozbawiona, musi dopiero przyzwyczaić się, że tutaj jest cisza, siądzie głośno, wyjmie teczkę, zapyta, co on dotąd mówił. Koszmar. Gdyby tak się działo tylko na jednej lekcji, można byłoby to jakoś ścierpieć. Ale tak się dzieje i na pierwszej, i na ostatniej. I najczęściej są to recydywiści, czyli osoby, które zawsze tak robią, a później dziwią się i mówią, mamo, się do mnie przyczepił. Ten facet, ja nie wiem, co on ode mnie chce. Co jest bardzo smutne. Ja dojeżdżam do pracy pięćdziesiąt parę kilometrów codziennie i od czterech lat nie spóźniłem się, no raz się spóźniłem, ale miałem wypadek samochodowy. Wy natomiast często mieszkacie po drugiej stronie ulicy i namiętnie się spóźniacie. Spróbujcie zrobić takie ćwiczenie, spróbujcie koledze wytłumaczyć cokolwiek, coś trudnego i żeby trzecia osoba wam przeszkadzała. Zobaczcie, jaki to jest koszmar. I później się dziwicie, że ja jako człowiek, normalny, naturalny człowiek, irytuję się, że już nie mam tyle cierpliwości, że po takich czterech godzinach, kiedy ktoś mi wchodzi i przeszkadza, nie mam tyle to- tolerancji i cierpliwości dla was, że odbija się to czasami nawet na stopniach, a czasami na tych osobach, które są niewyuczalne pod tym względem. Mieliśmy kiedyś takiego delikwenta w szkole, którego usilnie chcieliśmy od tego odzwyczaić, od po prostu złej frekwencji. Z dyrekcją wykombinowaliśmy mu na przykład soboty, popołudniami coś dla, na rzecz szkoły wykonywał. Widocznie polubił te soboty, bo nic mu to nie pomogło. Kuriozalnym momentem było, kiedy spóźnił się na maturę pisemną z języka polskiego. Wiecie, że to jest zawsze o danej porze w całym kraju, wszędzie zaczyna się to tak samo i nagle osoba nie może wejść sobie przy rozdawaniu tematów. Wpuściliśmy go, nie byliśmy brutalni i dobrze się stało. Chłopak zdał. Może nie jest to najlepszy przykład, bo namawiam was do spóźniania się, bo i tak można zdać. Ale nie róbcie tak, to naprawdę szalenie przeszkadza. Przy okazji ciekaw jestem, co się z nim dzieje. Pozdrawiam cię, Piotrek.